Mogę powiedzieć krótką, traumatyczną historię, która się wydarzyła, jak jechałem do Białegostoku. Otóż wyobraź sobie, albo raczej wyobraźcie sobie, że ja miałem taki plan, żeby osiemnastego pojechać już na turniej, znaczy pojechać, żeby się wyspać w Białymstoku, czyli przyjeżdżam osiemnastego i dziewiętnastego sobie gram, jestem wypoczęty, świetny, bo już doświadczenie mnie nauczyło, że jak przyjechałem w dniu turnieju, dniu turnieju na turniej, no to niestety byłem tak zamulony, zmęczony, a jeszcze się okazało, że zamiast dwudniowego turnieju nagle mi zrobili jednodniowy turniej, więc na, na oparach, na których przyjechałem, myślę, że wyjdę z fazy grupowej. No i wyszedłem. I potem się prześpię i będzie wszystko super. No to oni mi zrobili turniej jednodniowy, więc no nie, nie, nie czułem się wtedy za dobrze, jak grałem we Wrocławiu. No więc teraz oczywiście nauczony, chciałem pojechać dzień wcześniej. No i no tam spakowałem elegancko, wychodzę sobie i zamiast plecaka wziąłem sobie torbę. Torbę taką sportową, jakaś tam marka na niej jest, nieważne jaka. Um, no i idę sobie tak, no patrzę na zegarek, że jest ewidentnie już mało czasu, trzeba się śpieszyć. No więc tak przyspieszam kroku, idę, idę tak szybko, taki wiecie, wyprostowany. Tak się gibam leciutko, tak prawie, że, no nie biegnę, ale taki wiecie, jak mu tam, Korzeniowski trochę. No i się tak śpieszę, śpieszę i widocznie przykułem uwagę jednego z gości, bo tak sobie idę, tak uznałem, że przejdę sobie przez park, tak troszeczkę inna trasa, tak troszeczkę tak o taki mini park zahaczę. Yy, I no idę sobie tym parkiem, idę o jakieś żule gdzieś dalej, coś tam się dzieje w tle, powiedzmy, samochody jeżdżą, jest oczywiście ciemno, bo to godzina dwudziesta trzydzieści mniej więcej, więc oczywiście yy, trochę taki wyczulony jestem, obczajam, obczajam, co się dzieje. No i tak nagle widzę, że od boku wychodzi taki gościu, niby normalnie wychodzi, tak, chyba z pracy, wraca gdzieś idzie, czy z innej siłowni, nie wiadomo co. I w parku, jak to w parku, nie ma jednej ścieżki prostej, tylko jest takie mini rozwidlenie, takie a la rondo powiedzmy, nie? Po środku jakiś tam krzak, nieważne. I on tak stanął, tu jest, albo idziesz w tę stronę, albo tę stronę. I on to stanął tak troszeczkę po środku, czyli jeszcze nie wybrał kierunku, w którym idzie. I to już mnie zastanowiło, już miałem takie pierwsze, oho, oho, poczeka, aż ja gdzieś pójdę, no bo on był przede mną. Poczeka, aż ja gdzieś pójdę i coś, coś się może zadziać, nie? I nawet jeszcze niego przeszed- nie przeszedłem za jakoś specjalnie, to jak zerknąłem coś, oho, oho. I tak, nie, nie jest dobrze, już, już, już nawet nie musiał nic mówić, już czuję, że nie jest dobrze. I tak zaczyna coś do mnie mówić, że tak widzisz, że tak szybko idę. Co ty tak szybko idziesz, nie? Co w, coś w tej to torbie masz, pewnie jakiś towar, nie? Ja mówię, no nie, nie mam. I tak już normalnie dość szybko idę, ale nie, że uciekam od razu, tylko idę szybko, bo jednak yy, ja się śpieszę na ten tramwaj, który swoją drogą miał być już za dwie minuty, czy tam minutę trzydzieści. No i on tam zaczyna do, do mnie tak, no w ogóle bez, ja mówię, że po prostu nie mam w, ty, w tej torbie niczego takiego, jakiegoś towaru, jak on to powiedział. Tylko sobie idę, bo No bo się śpieszę i się mnie pyta, co masz w tej torbie. No ja mówię, klawiaturę. I tak, no chyba nie łyknął tego, a faktycznie miałem klawiaturę, prawda? No i on do mnie, żebym pokazał mu tą klawiaturę. Ja mówię, no, no nie, nie pokażę ci klawiatury. On do mnie, pokazuj tą klawiaturę, już tak agresywnie. Oczywiście jakieś, yy, no wiadomo, jakie słowa poleciały z jego ust. A tak już, już tak spojrzałem z raz czy dwa w jego twarz już nawet. No i widać było, że no raczej z siłowni wracał, a nie z pracy. E, I też taki był bardziej taki, no nie, znacznie niższy ode mnie chyba, ale no jednak przypakowany, więc y, co po takich pierwszych y, rzeczach robi prawdziwy mężczyzna, prawda? Oczywiście torbę mocniej ścisnąłem, no i długa. A wyjątkowo się zdarzyło, pierwszy event, na jaki pojechałem, e, że założyłem zamiast butów takich, które no w miarę lepiej wyglądają, prawda, kościelne kappa, e, z, wziąłem, wziąłem buty do biegania, bo się bałem, że w Białymstoku będzie śnieg, więc wziąłem buty do biegania. I to był strzał w dziesiątkę, bo zacząłem uciekać przed typem, który mnie tutaj goni, goni, goni. I tak się oglądam, właśnie zacząłem uciekać, nie? Bo już, już, już widzę, że nie będzie ciekawie, jak, jak mu zacznę pokazywać, co mam w torbie. Ja jeszcze mi klawiaturę zabrał, to w ogóle. No i tak się oglądam, oho, zaczyna, on, ja, ja biegnę, on już zaczyna bieg, biec razem za mną, nie? No to ja szybka decyzja, StarCraftowca zresztą. I ten. <laughs> Patrzę na ruchliwą ulicę, czerwone światło, nie? Dla pieszych. Samochody jeżdżą, z lewej, z prawej, z lewej, z prawej. Ja tak patrzę. Obczajam, on, on jest prawie że minimapą, obczajam. I tak patrzę, lewa, prawa, lewa, prawa. Dobra, tu mam samochód, raczej zdążę. Nie, przed tym zdążę. Tak, taka druga szybka myśl. A przed tym, przed tym mogę nie zdążyć, ale może mnie zauważy, nie? I tak długa przez to, przez tą e, ulicę. Ja pierdzielę się cieszę, że ten samochód y, mnie chyba zauważył i tak minimalnie zwolnił, co wystarczyło, że przeleciałem. I na szczęście ten gościu nie poleciał za mną. E, szczęściem, nieszczęściem, może by go samochód potrącił. Ale cała akcja trwała, no nie wiem, z trzydzieści czterdzieści sekund samego uciekania przed typem. Jak już przebiegłem, tak się znowu obejrzałem, tak zniknął, już go nie widziałem. Ale oczywiście tu, tu, minimapa, minimapa, wszędzie obczajam. Serce jeszcze mi tak chyba w życiu nie biło. No może w gimnazjum pierwszy dzień jakiś, to człowiek był wtedy taki dość miętki, ale tutaj już, już miałem, miałem wrażenie, że po raz pierwszy w życiu dostanę kosę, czy inne coś. No i przy najgorsze stracę jeszcze myszkę, klawiaturę, wiadomo, dobytek najważniejszy w życiu. I powiem wam, że do końca tego dnia trzymało mnie to. Jak już, już doszedłem, bo ten przystanek dosłownie był, nie wiem, jakieś sto metrów od tego przejścia, przez które ja przebiegłem i za którym on mnie zostawił. I tak cały czas obczajałem, tylko lewa, prawa, góra, dół, lewa, prawa, góra, dół, nie? Minimapa, minerałki, supply, tak wszędzie latałem, no, za siebie nawet patrzyłem, nie? Czy gdzieś nie idzie, bo jeszcze mogłem biec na przystanek dalej. No bo ostatecznie nie chciałem wracać do mieszkania, tylko no jednak jadę na turniej, to jadę na turniej.
Tak, Love Praga, nie? Także Pra- Pragę polecam. No ale na szczęście wsiadłem do autobusu, pojechałem i już e, jakoś to poszło. Ale już doszedłem do wniosku, że chyba nie będę mega szybko chodzić, że w ogóle chyba z torbami nie będę takim jeździć na turniej, bo one się jednak kojarzą w taki sposób, jak się kojarzą. Zawiadomiłem policję, nie no, po cholerę. Jechałem na turniej, nie miałem czasu, śpieszyłem się. Czy to był jakiś dresiarz? No właśnie taki niby dresiarz, ale w sumie miał taki płaszcz dłuższy, tak do, do połowy uda, czy coś takiego. No, więc w Białymstoku, w ogóle co za dzień, nie? Najpierw mnie gościu goni, myślę, że chce mnie, yy, co, coś mi co najmniej złego zrobić, yy, tam jakby okradł to okradł, ale e, potem jadę do Białegostoku i się dowiaduję, że y, był mecz Legii z y, chyba Jagiellonią, czy coś takiego. Nawet nie, nie pamiętam, kto wygrał, ale chyba Legia wygrała? Chyba, chyba, Legia, chyba Legia, raczej. Tak, a, taksówkarz mi powiedział tak, że Legia wygrała. E, No i właśnie z racji, że był ten mecz, no to postanowiłem zamówić taksówkę, a nie gdzieś tam autobusem jechać, bo jeszcze bym tutaj, tutaj mi ścignie, tam mnie jacyś kibice złapią i też będzie ciekawie. Także środki ostrożności zostały zaciągnięte. No i potem jeszcze ten gość w windzie, o którym zresztą mówiłem chyba na poprzednim streamie, że tak winda się zatrzymuje, ja wjeżdżam sobie na tam na czwarte piętro, ona się zatrzymuje na drugim bez y, jakiegoś specjalnego powodu, gość na mnie patrzy, z twarzy no jakiś recydywista kappa. I no cóż, i drzwi się zamykają. Tak spojrzał, zmierzył mnie wzrokiem, tak hmm. No to oczywiście ja do pokoju i się zabarykadowałem, ale to wam w sumie mówiłem. Jesus. Prawdę mówiąc, myślałem, że to będzie inna historia kappa. <laughs> Jaka miała być historia, Paweł? A, cztery jeden tam było na meczu, dobra, spoko. No, więc takie coś mnie... I do końca dnia, nie? Miałem tak, znaczy potem zeszło już, nie? Bo jednak jest ten spokój wojownika StarCraftowego kappa, ale... Następnego dnia już na szczęście było wszystko ok, już ten, już wyszedłem. Nie przez okno. No, ale to było takie dość traumatyczne przeżycie. I yy, no, i przeżyłem, nic mi się nie stało. Znaczy ten, kostka mnie boli jak cholera od kilku dni i to przez to na pewno. Ale się nie, nie, nic się nie wywaliłem, ale mnie boli kostka po prostu przy chodzeniu. Najlepsze, że kostka mnie boli przy chodzeniu, a na przykład jak byłem na tej siłowni e, dwa dni temu, to luzik, nic, nic mi nie było. Mogłem sobie ćwiczyć jak chciałem, no ale nie biegałem ani nie chodziłem tam to w sumie. Tylko jakieś tam uczyłem się, ten, ten, ten gościu mnie uczył, wiecie, wolnych ciężarów, bo ja chcę tam wolnych ciężarów, a nie maszyny bardziej. No i w ogóle mi ta kostka nie przeszkadzała. A jeszcze robiłem wykroki, to wtedy tam mogłaby przeszkadzać, ale nic w ogóle nie czułem tam, jakoś ludzi. A jak chodzę normalnie do łazienki, to mnie boli, no i gdzie sens? Indie prawilniak, nie jakaś konfitura. No nie no, przecież nie oddałbym mu dobytku. Klawia klawiatura, myszka, panie. Podkładka, mouse bungee. Skąd ja ci wezmę teraz mouse bungee, takie piękne. Czy to już poza Warszawą? Tak, no w Białymstoku ten, ten, ta winda się wydarzyła. <clears throat> Kosa klawiaturą. <laughs> Walić kosy.
Nie, nie, nie. To ten koleś był jakiś random. Nie no, nie znałem tego typa. Ale taki barczysty, barczysty, nie? Ciut niższy ode mnie pewnie. Ale no. <clears throat> Indy dostałby kosę za darmo, a Izak nie może. O rany. Dlatego zawsze mam w torbie gaz pieprzowy, a w kieszeni mini kosę, Jesus. To się działo w Pradze, to, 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 to z tą kosą i uciekaniem. Jak kiedyś mnie gościu, jak, jakaś tam grupka próbowała bić, to w ogóle nie miałem minimalnego stresa. No takie, o, whatever, nie? Coś tam ktoś startował, ale to takie... Tak normalnie, takie jakbym grał z jakimś pierożanem na ladderze. Ale tutaj już tak widać było po nim, że... Bo twarz taka była, nie? Taka, taka niesympatyczna. <clears throat> Tam kosa w żebro, pf, ważniejsza klawiatura i myszka dla programera, nie jakieś tam zdrowie czy coś takiego. Ale no co bym mu oddał, a jadę na turniej, no bez sensu. Takie było myślenie instynktowne, bo nie jest, że ja sobie przemyślałem. Od razu długa, nie będę mu mojej torby oddawał. Hydromasz, siema. Witamy, witamy. U mnie w mieście też coraz więcej dziwnych typków się kręci. Ale to miazgonia jest jakaś. Idziesz jedną ulicą, jest tak ten, a idziesz inną i taka totalna patologia czasem się zdarza. Ech. Trzeba będzie wyjechać w Bieszczady czy inne coś, nie wiem. Stamtąd zrobić swoją stację. Transmit.